Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dziś chciałem Wam pokazać króciutko, jak wymienić yy, gumki zaworowe. E, gumki zaworowe, na przykład to jest silnik dwa cztery V sześć w Audi B D W bez ściągania głowicy pod ciśnieniem. Zakładam już rękawiczki, nie wiem, czy będzie widać, bo to jest troszeczkę precyzyjna yy, robótka. Pan ginekolog już się przygotowywuje do zabiegu. Więc jak tylko włożę rękawiczki, zaczynamy. Już Wam pokazuję. Więc tak. Obkręcamy telefonik. Dobra, widzimy. Specjalne dorobione urządzenie w świece i full ciśnienia sprężonego. Następnie, czekajcie, odpalę sobie lampę. Następnie widać, widać. E, urządzenie do ściskania e, sprężyn zaworowych. No i co? Troszeczkę specyficznego sprzętu. Samemu jest dużo, dużo ciężej. Jakby była druga osoba, jest dużo łatwiej. Ja to robię w ten sposób, że wiadomo, co kawałek trzeba przestawiać. Ustawiamy sobie tak, żeby było nam wygodnie wcisnąć sprężynę. Teraz mamy zapodane ciśnienie. Przygotowuję sobie magnes do złapania piesków zabezpieczających. Piesków zabezpieczających tych dwóch. O, mamy. Tyk. Patrzcie, są te pieski. I tu trzeba uważać, żeby ich nie zgubić. Odkładamy sobie na chwileczkę na bok. Urządzonko na bok. Mamy już sprężynę. Oj. Tam potem przeczyścimy. Mamy sprężynę już zdjętą. Teraz nie wiem, widać? Widać. Na tym trzonku znajduje się stara, stara gumka zaworowa. Specjalny szybce. Ja zawsze, zawsze sobie zmywaczem jeszcze przemyję, żeby to nie było takie ślizgę. Tak, tak, potem ktoś powie, że no, napsiukał, poszło w silnik. Na koniec puścimy olej dopiero yy, z silnika, więc yy, wszystko syp, sypolowate spłynie. Tu ciężko jest niektóre zdjąć te gumki. Trzeba uważać też na, na trzonek. No. A się to ta się zaparła. O, jest, zeszło. Następnie możemy ponownie tutaj sobie przemyć pot. Różnica, powiem, jest was straszna. Zobaczcie tą dziurkę. A zobaczcie tą.
Następnie zakładamy nową gumkę. A, w przypadku takiej roboty trzeba się modlić, żeby nie wyłączyli prądu, żeby starczyło powietrza, żeby ten zawór nie spadł na dół. Następnie specjalny tutaj kluczyk. Dobra, nowa gumeczka siedzi. Jak już gumeczka nowa siedzi, przemywamy sobie tutaj tą sprężynkę. No i teraz jest najgorszy zabieg spięcia, ze względu, że no nie jest to kurde łatwe. Właśnie te pieski są takie małe, że jeden już mi się gdzieś przykleił. No właśnie, ten niebieski palec to była chwila, bo nawet nie wiem kiedy odłożyłem te pieski i już jeden w momencie gdzieś się przesunął, dlatego warto je kłaść na widocznym miejscu. No i teraz będziemy spinać ten zawór. Ciśnienie cały czas podane. No i teraz nie będzie to łatwa rzecz, bo tak, jedną ręką ściskamy, drugą będziemy wrzucać pieska i jedziemy z tematem. Jakieś pincetki zawsze do tego potrzebne. Tutaj możemy takim szpilorkiem sobie obrócić. Trzeba by jakiś patent wymyśleć na stawianie tych piesków. Jeden siedzi. Teraz wrzucamy drugi. Następnie szpilorek. I tam musimy po prostu uważać, żeby się dobrze zabezpieczyło. O, i mamy. W tym momencie sprawdzamy. Dobrze jest zapięty. Jeżeli dwa pieski siedzą równo, trzoneczki wystają, mamy drugą sztukę. W tym przypadku sobie zaznaczam, że jest jako zrobiony. I lecimy jeszcze tylko dwadzieścia dwie sztuki. Eee, jeszcze tylko dwadzieścia dwie sztuki i będzie wszystko elegancko. Także tak mniej więcej to wygląda niczym e, robota lekarza. E, także każda robota potrzebuje jakiejś precyzji. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Oglądajcie potem cały odcinek z tego silnika.